Łatwo zorientować się, że ktoś nam się podoba. Gorzej jest z zakochaniem. Jeśli żywie reagujemy na słowa piosenki, która wcześniej nas nie wzruszała, a nasz świat zaczyna się kręcić wokół tej jedynej, to znaczy, że jesteśmy zakochani. Mniej więcej tak będziesz wyglądać. To nie byle jakie świeci białka przywiodłam z Paryża. Pomóc Wam? Nie trzeba. I jak? Śliczne. Cześć. Jakie masz plany na wieczór? Umówiłam się z Joaquinem. Powiem może by zaprosił kolegę i wyjdziemy we czwórkę. Zgoda. Mogłaby się uczesać? Jasne i umalować. Pomożemy Ci. Głupio mi, zabieram Wam czas. Nie bądź śmieszna. Poza tym mój ojciec wyjechał służbowo na cały weekend, więc nie mamy nic lepszego do roboty. Super. Musimy pogadać. Puszczaj. Zostaw mnie. Wieśniak. Jeszcze raz wykręcisz mi taki numer jak wczoraj, to pożałujesz. Popisałaś się. Uderzysz mnie? Mam na to ochotę. Tylko tego brakowało. Znalazł się nawski bokser. Nie zadzieraj ze mną. Miguel. Miguel. Hola, To dla Ciebie. Oddaj to komuś albo wyrzuć. Nie znoszę go. Co to? Twoje spojrzenie mnie onieśmiela, a uśmiech rozświetla wszystko wokół. Kto to napisał? Na dodatek do niego. W szkole mamy niewidomo. Koszmar. Przesłucham ją. Może być całkiem niezła. Później oddam. Nigdy nie sądziłam, że będę tak czuła. Myślę o nim całymi dniami. Rano, wieczorem. Nie potrafię inaczej. Za każdym razem czuję mocniejsze bicie serca. Wtedy boję się, że wyskoczyli z piersi. No <noise> Jeszcze raz wykręcisz mi taki numer jak wczoraj, to pożałujesz. Popisałaś się. Uderzysz mnie? Mam na to ochotę. Znalazł się damski bokser. Nie zadzieraj ze mną. No, to my to

Zrobię tego. A, dale, porque vi, eh, los... Widziałem Was. Cześć. Poproszę mocną kawę. Jasne. Ta płyta to chyba od dziewczyny, która siedzi za tobą. Od tamtej? Mówię o blondynce. Zrobisz mi kawę? Już. Powodzenia. Dlaczego? Cześć. Cześć. Podobała Ci się płyta? No właśnie się dowiedziałem, że prezenty są od Ciebie. Dostałeś pluszaka? Świnkę urocza. Uh, oye, pues, tengo una Mam dla Ciebie zaproszenie. Tak? Przesłuchamy razem tę płytę? Mogę się przesiąść? Dostał nawet płytę. Wyobrażacie sobie, że zatańczę za Augusto? Umieram na samą myśl. Nie ruszaj się. Ten makijaż to dzieło sztuki. Tylko nie przestać. Nie chcę wyglądać jak pajac. Zaufaj mi. Kiedykolwiek wyglądałaś źle? Mam piękną szminkę z Nowego Jorku. Taką samą jak Nicole Kidman Nie zjem jej, jak czegoś spróbuje? Nie, nawet kiedy Augusto cię pocałuje Od razu się zdenerwowałam Myślicie, że to zrobi? Na pewno i to nie raz Na dodatek szminka ma wspaniały smak Nie ruszaj się

Gdzie ta płyta? Nie mam jej. Jak to? Chcę, żebyśmy jej razem posłuchali. Mówiłeś, żebym ją wyrzuciła. Spokojnie, zaraz przeniosę. Dziękuję. Umieram z głodu. Zamów śniadanie. Chyba obiad. Już późno. Dobrze, cokolwiek. Z kim rozmawiasz? Odsłuchuję wiadomości od Roberty. Są coraz ostrzejsze. Miałaś do niej zadzwonić. Żeby słuchać jej wymówek? Skąd ona wie o Mi? Nie można przed nim niczego ukryć. Inteligentna po mamusi. No nie płacz.